Okej, internet jest tutaj przy brzegu. I'm gonna give him a chicken. I'm gonna give him a chicken. Widzisz jakie? It's 4 feet, at least 4 feet, internet. Bierz tą k***a kurę. There you go. Predator, k***a. Jest piękny, it's beautiful. Ej! Chcę wskoczyć do tego! Uciekaj, k***wa, stąd! Patrz, popatrz, jaki k***a, internet! Popatrz, jaka Franca! Got him out! Get out of here! Got him out! Keep him at bay, k***a! Hola, wyłączę na chwilę. Siema internet, z tej strony Szaman z ekipy To ja go tnę. Po drugiej stronie kamery Bart. Siemasz, Bart.
Siema.
Dzisiaj opowiem wam o półwyspie Chult i dżungli Chult. Aby zacząć tę historię, musimy wrócić do czasów zamierzchłych, niemal do początku Torilu, a nawet wcześniej, gdy istniał jeszcze Eber Toril i pierwotni naparzali się z bogami. I wspomnę tutaj dwóch: Dendar Nocną Żmiję, ogromnego węża, który zagrażał światu, i Ubtao. Okres ten zwany był niebieską erą i skończył się, gdy Dendar pożarła słońce. Ostatecznie pierwotni zostali pokonani, gdyż zdradził ich Ubtao, który od tego momentu zwany był przez niektórych Ubtao Oszust. Moja była zagraża światu. Dendar Nocna Żmija zagraża światu. Uwięziona na planie fugi karmi się koszmarami i staje się coraz większa i potężniejsza. Podobno kiedyś powróci, by zniszczyć świat. Brama na plan fugi znajduje się w szczytach płomieni, paśmie górskim leżącym na półwyspie Chult. Tej bramy obiecał strzec Ubtao. Przynajmniej takie zadanie dostał od bogów. I w zamian za jego wykonanie zapłatę. Półwysep Chult, w którym inni bogowie obiecali mu się nie wtrążalać i nie konkurować z nim o władzę. Dlatego kapłani innych bogów mają zakaz nawracania tam na swoją wiarę. Lepiej nie wkurzać Ubtao, bo wpuści nocną żmiję i skończy się teatrzyk. Jedyny wyjątek stanowi Tarthar, bo jest ziomem Ubtao. O Ubtao i Tartharze usłyszeć możecie w drugim odcinku o bóstwach natury, tutaj. Ostatnio jednak ten pakt został nadszarpnięty. Najpierw przez Shar, która zabiła Eshoudou, jeden z aspektów Ubtao, i pod jej postacią zdobywa wiernych na półwyspie Chult. Następnie wraz z cywilizacją do Chult przybyli kapłani. Stawiają swe świątynie i kaplice póki co w porcie Nyanzaru i forcie Beluarian, ale już to jest naruszeniem umowy między Ubtao i bogami. Jak się Ubtao wścieknie, to mamy koniec świata. Zapomniane krainy się skończą. Pogramy w Smurfy. Podobno te Ubtao uformował Chult, który miał być manifestacją labiryntu życia. Idei, według której każde stworzenie powinno przejść przez swój labirynt. Dlatego już dzieci wyznawców Ubtao uczą się rysować labirynt swego życia, indywidualny dla siebie, i utrwalają go, malując na piasku.
Dzięki temu, gdy pewnego dnia umrą i odejdą w zaświaty, staną przed obliczem Uptao, a ten zapyta ich o labirynt życia, nawiązanie do Kroma. Jeśli będą znali odpowiedź, zabierze ich do swojego królestwa, krainy wiecznych łowów. Jak Indianie. Jeśli nie, powrócą na ziemię jak gule. Jak Indianie. A nie, nie, to jednak nie jak Indianie. Półwysep Chult podczas plagi czarów został oderwany od kontynentu i stał się wyspą. Jednakże drugie rozdarcie połączyło go na powrót z nim. Mimo tego nie wiedzie tutaj bezpiecznie żadna droga lądowa. Bardziej prawdopodobne, że dostaniecie się tutaj morzem lub za pomocą magii, albo statkiem powietrznym z Halruaa. Mówi się, że Chult to najniebezpieczniejsze miejsce w Fejrunie, nie licząc podmroku. Po dżungli biegają dinozaury wszelkiego rodzaju i wszelkiej wielkości. Pełno tu roślin żywiących się mięsem, mnóstwo chorób czyha na śmiertelników, gdyż prawie wszystko, nawet woda, jest tu zarażona jakąś chorobą czy pasożytem. Pełno tu jadowitych bestii, w tym ogromnych węży, owadów, m.in. komarów wielkich jak szczury. Jakby tego było mało, inteligentne rasy półwyspu Chult dzielą się na bardzo nieprzyjazne i trochę mniej niż bardzo nieprzyjazne. Połowę tubylców stanowią tabaxi, przy czym nie należy mylić ich z kotołakami. Tutejsi tabaxi to nazwa ludzi żyjących w dziczy, zbierających się w klany. To właśnie oni oddają część Uptao pod postacią różnych aspektów, w tym dinozaurów. Około 1/5 humanoidów stanowią gobliny Batiri, z którymi nawet nie ma co negocjować. Na jaszczuroludzi i Yuan-Ti przypada po 10% populacji półwyspu Chult. 5% mieszkańców to dzikie krasnoludy i krasnoludy albinosy, będący odmianą duergarów. Podobną ilość stanowią pteroludzie, czyli nieco inteligentniejsza odmiana jaszczuroludzi i nie mająca ogonów. I aldani, czyli kraboludzie, ale tych jest naprawdę niewiele. No i są tam jeszcze jaszczuroludzie. I zamieszkujący południe Chult oraz wyspę Pysk Orngara Tortlesi, czyli żółwioludzie. Nie żartuję. Gdzieś tam należy wyciąć 1%, które stanowią przedstawiciele innych ras Fejrunu, głównie skupieni w dwóch cywilizowanych miastach, Porcie Nyanzaru i Forcie Beluarian, ale o nich następnym razem. Do Chult nie przyjeżdża się na wakacje. Po co więc przedstawiciele cywilizacji przybywają tutaj, gdzie o śmierć tak łatwo? W sumie jest dość miejsc w Fejrunie, gdzie można łatwo zginąć. Po co więc pakować się dinozaurowi na talerz? Tym bardziej, że nie wymieniłem wszystkich zagrożeń Chult. Mnóstwo tu pułapek pozostawionych przez tabaksy i dzikie krasnoludy, które każdego nieproszonego ostrzeliwują z zarośli z zatrutymi strzałkami z dmuchawek. Dinozaury występują też w wersji latającej, tak jak często z powietrza atakują nas tam ogromne orły. Po pysku można dostać też od goryla, trafić na ropuchę wielkości domu, zamieszkującą bagna hydrę, atakujące z wody nagi, szule, troglodytów, trole, buliługi, czyli ropucholudzi.
grungi, czyli żaboludzi, a w górach na ogniste salamandry. No i Ulutalong, straszliwa, legendarna bestia żyjąca gdzieś w dżungli, przed którą drżą wszyscy, nawet tubylcy, którzy obawiają się wspomnieć jej imienia. Do tego wysoka temperatura oraz duchota niesprzyjająca tym, którzy nieprzystosowani są do takich warunków. Nie ma lekko przetrwają najtwardsi, więc dlaczego się tu pchają? Ano dlatego, że region ten jest niezwykle bogaty. W dżungli jest mnóstwo starodawnych artefaktów. Krasnoludy albinosi produkują niezwykle cenną broń z ostrzami wykonanymi z diamentów. Eksportuje się stąd futra, przyprawy, perfumy, Chanel, zapach żaboludzia. No i kamienie szlachetne. O region ten konkurują ze sobą wspomniane Port Nyanzaru, czyli kolonia Amn, oraz Fort Beluarian, będący placówką płomiennej pięści z Wrót Baldura. A jeśli uważaliście na filmie o Sojuszu Lordów, tutaj, to wiecie, że Sojusz Lordów, do którego należą Wrota Baldura, konkuruje z Amn. Dla bohaterów twoich graczy dżungla Chult może być miejscem niesamowitych przygód. Jeśli wyjdą z niej żywi, staną się zapewne bardzo potężni, gdyż, jak mawiają wyznawcy Ubtao, Chult jest labiryntem, przez który przechodzą nieliczni. Już wkrótce poznacie szczegóły odnośnie tego miejsca. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam na oglądanie następnych filmów o zapomnianych krainach, śledzenie nas na mediach społecznościowych i wspieranie na Patronite. Do zobaczenia.